Witam Państwa. Trzeba obiektywnie przyznać, że zdecydowanie ciekawszy przebieg mają w tej chwili sesje za oceanem, czy też na kluczowych rynkach europejskich niż na GPW. Wystarczy pod tym kątem spojrzeć na wykres dzienny indeksu S&P. Wynika z tego wykresu, że z rejonu wsparcia 1422,25 bykom udało się zainicjować silny impuls cenowy. Wczorajsza sesja również przebiegła pod znakiem dominacji obozu byków, w wyniku czego doszło do przetestowania zniesienia 61,8 poprzedniego impulsu podażowego, gdzie jak widać przebiega również median line. Jest to taka lokalna zapora podażowa. Niemniej jednak w przypadku jej przełamania należałoby się spodziewać kontynuacji ruchu. W takiej sytuacji zwróciłbym uwagę na pewno na poziom 1469, czyli zniesienie 88,6 poprzedniego impulsu. Głównie dlatego, że przebiega tutaj również, mniej więcej w tym rejonie przebiega także przełamana wcześniej linia kanału trendowego. Razem wspólnie ze wspomnianym zniesieniem tworzy to dość charakterystyczną barierę podażową. Również na rynku niemieckim popyt <clears throat> cały czas dyktuje warunki gry. Po wczorajszym zanegowaniu lokalnej strefy oporu 7315,25 indeks DAX zbliża się w tej chwili do kolejnej strefy oporu 7410, 7418. Nie ukrywam, że spodziewam się tutaj wzrostu presji podażowej. Jednak trzeba obiektywnie przyznać, że zanegowanie tej przeszkody to jednak zapowiedź kontynuacji ruchu wzrostowego w Niemczech. Liczyłbym wówczas na test poprzedniego szczytu, czyli jest to mniej więcej poziom 7480, który ukształtował się 21 września. Na WIG-u 20 cały czas mamy natomiast do czynienia z krótkoterminowym ruchem bocznym. Tak jak sugerowałem wczoraj, ten poziom 2400, 405, czyli przecięcie dwóch linii, okazał się takim nieprzypadkowym obszarem cenowym. Wydaje mi się, że dopiero zanegowanie właśnie, czy też po sforsowaniu tego oporu należałoby oczekiwać jakiejś wyrazistszej postawy ze strony popytu. Wsparciem niezmiennie pozostaje strefa 2338-2345. Dziękuję bardzo.